To jest podcast A I Codziennie i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie następujące tematy. Kontrowersyjna reklama w kampanii wyborczej w Nowym Jorku, nowa funkcja zakupowa Amazona pomagająca podjąć decyzję, potem powiem o przejęciu przez OpenAI spółki Software Applications Incorporated, następnie rozszerzenie przez Anthropic wykorzystania układów od Google, a skończymy na wprowadzeniu przez Dropbox nowej warstwy wyszukiwania i asystenta opartego na uczeniu maszynowym. No to zaczynamy. W Nowym Jorku kampania wyborcza jednego z kandydatów stała się głośna, gdy oficjalne konto na X opublikowało, a potem usunęło reklamę wygenerowaną przez A I, w której przedstawiono rywala jako przestępcę. Wideo wykorzystujące stereotypy rasowe i manipulacyjne obrazy wywołało natychmiastową falę krytyki za rasową propagandę. To pokazuje, że nie tylko technologia A I staje się narzędziem, staje się także polem bitwy o narrację, społeczeństwo i zaufanie. Dla twórców treści i mikroprzedsiębiorców to przypomnienie. Granice odpowiedzialności rozciągają się już poza marketing, wchodzą w obszar etyki i prawodawstwa. Teraz Amazon, którego nowość zmieni codzienne nawyki zakupowe milionów osób. Nowa funkcja pomaga zdecydować, który produkt wybrać, bazując na historii przeglądania, wcześniejszych zakupach i kontekście poszukiwań, a następnie podaje jedną główną rekomendację oraz alternatywy z niższym i wyższym budżetem. Ważne jest to, że rekomendacja nie jest losowa, ma zbudować zaufanie i ograniczyć żmudne porównywanie podobnych aukcji. To silny zwrot w stronę podejmowania decyzji w oparciu o dane, a nie w oparciu o banery i przypadkowe recenzje. Dla marek oznacza to konieczność dopracowania opisów i parametrów, bo to właśnie na nich system opiera swoje wnioski. Dla twórców treści sprzedażowych to szansa na wejście w rolę kuratora, który pomaga algorytmowi opowiedzieć o produkcie lepiej niż konkurencja. W praktyce czas od wyszukania do zakupu ma skrócić się do jednej, dobrze uzasadnionej decyzji. Przechodzę teraz do przejęcia, które może zmienić to, jak korzystamy z asystentów na komputerze. OpenAI poinformowało o zakupie spółki Software Applications Incorporated, twórcy narzędzia o nazwie Sky, które specjalizuje się w zautomatyzowanej obsłudze aplikacji i skrótów na pulpicie. Dla mnie to jasny sygnał, że kolejny etap wyścigu to nie tylko rozmowa z modelem, ale faktyczne wykonywanie zadań w systemie i w przeglądarce bez klikania. Taki kierunek upraszcza powtarzalną robotę od wypełniania formularzy przez porządkowanie plików, aż po przeklejanie danych między usługami. Kluczowe jest też bezpieczeństwo i przewidywalność, bo agent działający na komputerze musi wytłumaczyć, co zrobi i dlaczego. W krótkim terminie spodziewam się lepszej integracji z narzędziami pracy biurowej i większej liczby gotowych przepływów, które każdy będzie mógł uruchomić jednym poleceniem. W dłuższej perspektywie widzę przesunięcie ciężaru z pojedynczych podpowiedzi na całe zadania realizowane od początku do końca. Następnie opowiem o ruchu Anthropic, który podkręca wyścig o moc obliczeniową.
Firma zawarła porozumienie na wykorzystanie kolejnych generacji układów tensorowych od Google, wartych w sumie wiele dziesiątek miliardów dolarów, aby szybciej szkolić swoje systemy. Dla całej branży to sygnał, że tempo rozwoju modeli zależy dziś tak samo od architektury, jak od infrastruktury, a dostęp do energii i centrów danych staje się strategiczną przewagą. W praktyce krótszy czas trenowania oznacza częstsze aktualizacje, lepszą jakość wnioskowania oraz sprawniejszą obsługę złożonych zadań w długim kontekście. Jednocześnie rośnie presja na efektywność, bo każda optymalizacja kodu czy algorytmu to realna oszczędność pieniędzy i prądu. Widzę też, że umowy tej skali cementują sojusze między dostawcami modeli a dostawcami chmur, co będzie wpływać na ceny i dostępność usług dla firm. To ruch, który ustawia scenę pod kolejną falę zastosowań w biznesie. Na koniec zajrzyjmy do Dropbox, który dołącza do czołówki z własną warstwą szukania odpowiedzi i organizowania pracy. Firma wprowadza nową odsłonę rozwiązania Dash głęboko w samą aplikację, dokłada inteligentniejsze wyszukiwanie w plikach, podsumowania i kontekstowe odpowiedzi, a w tle wzmacnia system silnikiem multimodalnym pozyskanym wraz z technologią Mobius Labs. Podoba mi się, że to nie jest osobna zabawka, tylko funkcja działająca tam, gdzie i tak trzymamy dokumenty i multimedia. Dzięki temu można zadać pytanie językiem naturalnym, a system sam przeszuka przestrzenie zespołowe i podsunie właściwe fragmenty. Dla zespołów oznacza to mniej przekopywania się przez foldery i mniej duplikowania treści, bo ważne rzeczy są pod ręką. Dla osób tworzących materiały to również szybsze przygotowanie wersji skróconych i streszczeń, co przyspieszy publikacje i decyzje. Ostatecznie takie podejście przesuwa Dropbox z roli schowka na rolę aktywnego pomocnika w pracy. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.